Yy, witam was wszyściutkich na kolejnym odcineczku z Pet Simulator X. A dzisiaj... Pet Simulator X już jest drug, drug jakby... Kon... Nie powiedziałem, że to jest kontynuacja, bo jeden film mi się skraszował. Oczywiście się całkowicie usunął sam, bo, bo crash Robloxa, Robloxa mi skraszowało, nie wiem jak to pokazać. I chyba... Nie wiem, jak teraz wam to pokazać, jak to działa właśnie, bo nie będę do dziewiętnastej czekać. Więc uwierzcie mi, że to tak zadziała. Poszukam jakichś skrzynek. Ja dostałem w ogóle dwieście pięćdziesiąt punktów. Tam na dole się takie coś pojawiło. Bo zniszczyłem, patrzcie na te questy. To prze, przez ten event zobaczcie, co tu się stało. Przez ten event da trzysta chestów i dostałem dwieście pięćdziesiąt punktów. Jak zdobyć szybko dwieście pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt punktów, można... W następnym odcinku wam pokażę w ogóle, jak szybko zdobyć punkty. Sobie włączę jakieś nowe konto. W ogóle zaraz muszę sobie pofarmić to. W ogóle ja miałam szósty poziom masterek tego jabłka, a mam nagle dziesiąty. Bo sobie pofarmiłem sobie sto owoców zniszczyłem. Więc żeby to zadziałać, ja chyba mam pety włączone. Po pierwsze, musicie napisać, musicie wpisać royalty. O, na przykład tu mi podpowiada. I wszystkie pety z royaltami. Potem bierzecie diamenty. I odcinek chyba nie będzie o szesnastej trzydzieści za to, że mi wywalił. Bo, bo mi się ten tworzy jakby, czyli wiecie, o co chodzi. Jak nie wiecie, to na Discordzie wszystko powiem. Oczywiście link w opisie i ta dziwna strzałka animacyjna będziecie mieli. Bo niektórzy nie wiedzą, gdzie jest opis. Na sam dole pod filmem, okej. Dobra. I, te, I teraz idą armaty. Jeśli jest w ogóle jakaś kraina, gdzie są same event się skończył. Na przykład robicie tak. Idziecie tutaj. Robicie tak. Niszczycie skrzynki. I dostajecie gemy na przykład. Ja tutaj mam montaż, że dostaję jeden milion, bo tu dostałem siedemset gemów. I zobaczcie, tutaj dostajemy kolejny milion gemów. I sobie tak rozwalacie po prostu. Jak robicie, to tam jest taka tak, taki finish. I w ogóle jak macie w ogóle prywatny serwer, na tym serwerze po prostu robiłem, to demonstruję, jakbym rzeczywiście był teraz w evencie. Tak samo to żebyście wiedzieli, że jestem prawie w tym evencie, który się skończył trzy minuty temu.
Jeśli zdobycie na przykład gemy. Jak zdobędziecie te gemy, po prostu, możecie, jak macie swój własny prywatny serwer, a nie od, od kogoś tam, to możecie sobie resetować go po prostu. Się zrespawni od nowa jakby. Potem możecie znowu iść, znowu iść. Mogę na przykład taką skrzynkę teraz rozwalić. I w ogóle, w ogóle patrzcie, ile mam kasy, mam fulla. Więc mam nadzieję, że teraz nie wywali odcinka. Mam jeszcze w ogóle ile mam klatek na sekundę, bo coś aktualizacja Robloxa jest coraz lepsza. A czemu tak mało ramu? Okej. Dawaj tam, halo. Będę farmić na normal, bo ja nie chcę na hardkorze, żeby mi wszyscy rozwalali. No normalnie sobie pofarmimy na tej najnowszej skrzynce. Dalej ta skrzynka jest największa. pięć na tick per tick. A ile mam punktów? Mamy prawie siedemset! Zbieramy na, ja zbieram na siedem i pół tysiąca i odblokuję pet slot. Na razie z tymi jajkami, jak chcę zrobić, to spróbuję sobie zrobić to, wiecie gdzie. Spróbuję po prostu je zrobić na innych kontach i po prostu zobaczymy, czy ile będę miał jajek. Bo te jajka lekko na wartości spadają. Mam rap zero. A jak coś, link w opisie do prywatnego serwera, a teraz konkursik na Robuxy w ogóle. Mam nadzieję, że dobrze wytłumaczyłam, że ile się zdobyła tam gamy. No znowu będzie taki króciutki odcinek. Jak jakby był ten event, to bym pokazał. Szkoda, że wczoraj nie, nie nagrałem, jak sobie skrzynki rozwalam. Ale to już trudno. I zobaczcie w ogóle jak masterkę. Rozwaliłem dwa jabłka i ten prawie jedna, prawie jedna czwarta doszła. Więc, więc cool. A teraz będzie sześćset milionów gemów. Co trzeba robić? Wyskoczy to samo co wczoraj na odcinku, więc chyba wiecie się, jak mnie na przykład nie słyszycie. Więc zostaw lajka, zostaw subika, jak zawsze. W komentarzu trzeba oczywiście napisać słowo o nazwie. Crash, czyli crash. Na dole zawsze jest napisane crash, bo mi Robloxa skraszowało i nie tylko, aż odcinek znowu skraszowało. I skraszowało tak, że straciłem wszystko, co tam było. A tam było siedem minut prawie nagrania już. I nie pamiętam, co tam jeszcze mówiłem na tym odcinku, więc... A w ogóle wiecie o tym, że ja nie odebrałam daycare'a? O, claim all, ale to się zacina! sześć milionów, to tak mało gemów! I osiemnaście mogę skrzyń tam rozwalić. Tam jest w ogóle multum skrzyń, co tak mało boostów. Ja nie znam teraz sobie tutaj na daycare'ze. Ciekawe, czy naprawili te, tego Diamond Mine'a. Bo tu się nie da... O, jest! Da się wejść, bo ostatnio nie wiem, gdzie było, ale nie dało się wejść.
To jest wszystko, więc pa, pa, pa.